Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przepraszam, ale mam cukierka w buzi, więc będę trochę mlaszczał, <laughs> mlaskał. No, chciałbym sprawdzić teraz ten test kamery Note 9 w ciągu dnia. W nocy wyszło fatalnie. Tu mamy łobuza. Brianka znaczy się. Się znaczy się. No i zobaczymy, jak to wygląda. W nocy wyszło fatalnie, ale już był naprawdę zmrok. Fionusia, chodź, nie bój się. Śmiało idziemy na spacerek. No niestety są ludzie jacyś, więc ona się boi. Chodź. Chodź. Nie ma się co bać, wujek cię obroni. No. Do boju, Fionusia. Okolica sama się nie zwiedzi. O, a tu mamy szatana. Podkarpackiego szatana mamy. Test na zoomie 2.0. No. Zmniejszam zoom. No wolę tu nie chodzić w chaszcze, bo jest ciepło i budzą się węże. Budzą się nie tylko chucie, ale budzą się też węże niestety. Nie wiem, czy to już jest ten czas, czy to w kwietniu, ale raczej już jej nie będę tutaj prowadzał. Fionusia. No i we mnie też się budzą dzikie węże. Fionunia. Zoom. Się strasznie boi Fiona. Branek jest poddenerwowany, bo jest konkurencja. Jest jakiś biały kocur. No Branek, musisz się bić, no. Takie życie, albo bić, albo uciekać. Proponuję bicie. <laughs> Jesteś facet czy nie? Się bić trzeba się, jak mawia klasyk. Fionunia, idziemy, bo to strasznie monotematyczne są z Fionusią spacery. Fioneczka. Fioneczka, no i to tak cały czas pół godziny w jednym miejscu. Idziemy. Coś ty tam wywąchała, co? Coś ty wywąchała. Oj, filozof. Filozof. Zoom weźmy. Filozof medytuje. Do roboty się weź, leniu śmierdzący. O, bezczelny jeszcze ziewa zielony frajer. No, on taki jest, no mówiłem Państwu, to nie wierzyliście. Tylko by spał i żarł. A zarobić na to musi wujek oczywiście, bo któż by inny. Idziemy, Fioneczko.
Ona niestety się cały czas boi. Jeśli usłyszy, że ktoś jest w pobliżu, no jest strachliwa, dlatego tutaj za działką jest taki no, mały mikrolasek, prawda? Jest mały mikrolasek, o takie o, można tu pochodzić. Także wychodzimy tu czasem za działkę, ma szybko do domu. Więc ona sobie tak, o. Filozof. Brianek. Brianek, chodź. No zobaczymy później, jak to będzie ta stabilizacja, jak to wszystko będzie. Patrzcie, jak delikatnie. Tchórz. Szedłby agresywnie, to bym krzyknął, żeby uważał. Idzie powoli, to krzyknę mu, że tchórz. No cóż, jestem ciężkim opiekunem. Fionunia, poczekaj, no. Nakręcimy zielonego frajera. O, jaki wyżarty. Już nie powiem za czyje pieniążki. Co tam znalazłeś? Fionusiu, czekaj. Tchórzu ty jeden. No i to tak cały dzień leżenie, spanie, jedzenie, a wujek musi sobie łokcie we krwi urabiać. No może troszeczkę przesadziłem. No, przywitaj się z fanami. Skąd masz whiskasik, myślisz? Przywitaj się, bądź grzeczny. Musisz być trochę jak Machiavelli. Przywitaj się, podliż, powiedz coś miłego. Może jakieś prezenty dostaniesz za nieróbstwo. Taki to on jest. Taki on jest. Jaki on jest, każdy widzi. O cholera! <laughs> Chodź, Branek. Chodź, Sfinks. Chodź, Sfinksie. Takie to życie z tymi zwierzętami. No, widzę sporo, sporo robaczków, pajączków. Ja w takich bucikach. Jakoś się nie uśmiecha mi myśl, że pełno tych pająków będzie w moich butach. Patrzcie, jaki wygodny. Wyżarty za czyjeś pieniążki. Wyżarty. Brianek, chodź. Chodź. Nie słucha się. Niegrzeczny. Chodź. Co to się stało się z nim? Zawsze był taki grzeczny. A teraz, no właśnie na tym drzewie No na tym pośrodku teraz na kadrze nagrywałem <laughs> Państwu materiał. Chciałem wleźć tam wyżej, a to już się trochę przestraszyłem. Mówię, spadnę, połamię sobie nogi albo nogi czy dupę i będzie problem. No i to taki spacer jest z Fioną. O, Boży mocz. <laughs> Przepraszam za to, że tak powiedziałem. Nie powinienem szarpać świętości, natomiast no cała ona jest, no o taki spacer z nią. Tak spacer z nią wygląda, że ona chodzi i cały czas tylko w jednym punkcie sobie coś obwąchuje, no. A ja lubię dynamicznie, żeby było. A to Sfinks, zaraz go Państwu pokażę, bezczelny. Branek, kić, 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 chodź. Ruszył się. Ruszył się królewicz. Brianek, chodź. Brianek. Brianek, chodź. Nie słucha się wujka. Ale na pieszczoty to od razu do wujka. Branek. Brianek, chodź. Fionusia, nie ciągnij. O, jaki królewicz idzie wyżarty. Nie powiem za czyje pieniążki. Se kwiatki wącha, traweczkę sobie je. No tak, a inni muszą harować od rana do wieczora. No takie to życie jest. Se własną dupę powąchaj, a nie kwiatki. Śmierdzielu jeden narąbał do doniczki ostatnio. Wujek musiał sprzątać. Branek! Chodź! Chodź! Skaranie Boże, co ja zrobiłem w poprzednim wcieleniu, że taki... Oho! Fionusia się pobudziła. No i coś kliknąłem. Fiona, nie ciągnij! O. Coś ona się pobudziła. Czy na jakieś narkotyki bierze, czy coś. O, filozof. Branek, chodź. Strasznie leniwy. Zobaczcie, jaki wyżarty. Zobaczcie, jaki wyżarty, bezczelny. Nie słucha się starszych. Nikogo się nie słucha. Takie mam życie z nimi. No ale nie narzekam, no. No może troszeczkę. No gdzie ty idziesz? Małpko. Fionusia jest przyjazna osobom z LGBT. Mniej szczeka na nich. To jest taki wkład Fionusi w nowoczesność. Jak gryzie, to tylko za dupę. Fionusie, gdzie ty mnie prowadzisz? Kurde, nie nałożyłem butów większych. Skaranie boskie z tobą, co ja z tobą mam. No i jak skoczy, to muszę przytrzymać. Fionusia, chodź sobie pójdziemy tutaj na drugi brzeg. Zabrzmiało mocno. O, jaka ładna psinula. Idziemy. A pasożyt? Stop.
A pasożyt oczywiście powolutku. O, bezczelny. Branek, chodź. Coś on się dzisiaj dziwnie zachowuje. No, jaki królewicz wyżarty. Jaki idzie powolutku. Nie śpieszy mu się. Micha pełna jedzenia. Wygłaskany na życzenie. Wygłaskany, pocieszony. O, jaki. O, dwa zwierzary. Fionusiu, powoli, powoli, bo wujek się wywróci. Powiedz coś do mikrofonu, tylko coś mądrego, no. Powiedz coś. Niemowa. Dobrze, pokażę Państwu troszkę nieba, chociaż nie ma żadnych chmur. Pokażę słoneczko. Pokażę słoneczko. No, jasne. <laughs> Jasne, że słońce jest jasne. Tak to wygląda, no. Ptaszki śpiewają. Ptaszki śpiewają, słońce świeci. Jest miło. O! Ptaszor. No tak, Brianek. Mógłbyś złapać. Podjeść. No, idziemy na spacerek. Fionula. A ten siedzi i myśli o głupotach, zamiast się wziąć za robotę. Branek, do roboty się weź. Zielony frajerze. <laughs> Zielony frajerze. <laughs> Lubię go tak nazywać. Dobra. To wracamy powoli. Kudłata. Ty gdzie? A ty gdzie? Nie, nie mam butów, Miśka. Nie. Nic z tego. Nic z tego. No ale no przejdźmy może kawałek. No jak chcę, to już stara jest, to już nie umiem jej odmawiać. No, łapki nie położy w mokre. Hrabina. Gdzie ona mnie ciągnie? Zwykle taka przestraszona. Fiona, albo idziemy w te, albo we w te. A pasożyt za nami. Co on się tak wlecze dzisiaj? No, Fionula, co tam wywąchałaś? O. No dobrze, to by było tyle, bo już plik będzie za duży. No ale zobaczmy, gdzie ona idzie.
Gdzie ona mnie prowadzi? Jakieś zakazane miejsca, będą całe buty brudne, zresztą będzie trzeba kupić nowe. Miśka, powiedz coś. Miśka. No może pasożyt na drzewo wejdzie. Chodź. Renek. No, na drzewo. No. Nie chcę. Leniwe zwierzęta są. Leniwe są te zwierzęta. Dobra, idziemy do przodu albo do tyłu. Branek. Branek, chodź. Dobra, nie filmujemy, bo tu RODO. RODO, srodo. No, pasożyt, powiedz coś. Dobra, szanowni państwo, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że test będzie ok. Zobaczymy jeszcze. No i tyle. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Trzymajcie się, cześć.